Dobra.
Ale bimbrownika jest, to trzeba robić bimbrownika, bo ja bym chciała być bimbrownika.
Dobra, zrobimy tu dostawę, bo biurownik też jest gotowy. I jakby lapek może udźwignąć trochę więcej i mogę sobie trochę lepsze te ustawienia wrzucić. Nie jakoś szczególnie dużo. Co ty tam robisz, Boże jedyny?
No bo jak chcesz skoczyć? U mnie się nic nie zmieniło, ale chciałam tego kupić ten nowy mikrofon, ale postanowiłam, że kupiłam krzesło.
Ale w ogóle strasznie mnie irytuje ten Red Dead. No ja pierdolę, na lapku działa bezbłędnie, a na PC-cie od razu się crashuje, jak tylko się uruchomi. Nawet nie do końca się uruchomi. Miga mi czarny ekran przez sekundę i od razu się wyłącza. Bez żadnego komunikatu, jakby wiesz.
Ale to komputer ma problem z włączonym Red Deada, tak?
Bo to wcześniej miałem tak, że Red Dead mi działał bezbłędnie, ale na przykład kierownica potrafiła się crashować przy podłączeniu. Znaczy nie kierownica, tylko spierdalaj mi z drogi, typie.
<laughs>
Co za typ? Ewidentnie widzę, że jadę to na czołowe do mnie, chuju.
Ciężko znaleźć robotę.
Znaczy faktem jest, że teraz po prostu trochę się rzucili ludzie, bo się nagle zorientowali, że o kurwa, biedujemy trochę jako państwo. Ja nienawidzę tej drogi.
Wąska strasznie.
To jest tak jak na koniczynkach. No, absolutnie, ta odnoga jest tak wąska, że momentami nie jestem w stanie dokładnie skręcić, żeby nie zahaczyć kurwa naczepą o balustradę.
Dobra, nic się nie stało. Nic nie uszkodziłeś.
No tutaj nie jest ważne, na bimbrowni będzie ważne.
Jest strzelanina chyba, bo słyszę, że strzelają.
Jak nie ma po drodze strzelania, to znaczy, że ona jest zawsze na końcu.
Dobra, skaczę! Ła! A! Czemu mam jedną ten pistolet? Gdzie drugi?
O. Dobra. Uwaga, dynamit.
No właśnie tutaj przez przypadek trafiłam. O Boże, oni z dupy tam się pojawiają. Ej, no czemu nie mogę wyciągnąć kurwa tego?
Boże, ale pestka poszła.
Headshot.
<laughs> Akurat przeładowywałem, jaka pestka wyszła.
Dobra, czas na przemoc.
A!
Kurwa, czemu nie mogę mieć tego, drugiej broni?
Może masz ją w schowku, nie wyjęłaś.
No ja pierdolę.
O, następnie schodzą. Uwaga, dynamit będzie zaraz poszedł.
O kurwa! Ty, ile się tu tego?
Dobra.
お前はもう死んでいる。何？
Kurwa, sam ich zabiłem, co? Ty miałeś być tu, żeby mi pomóc.
No przecież pomagałam, no o co ci chodzi? Ja zanim ja fabuły nie skończyłam.
Dobra.
Czekaj.
Czemu zawsze wychodzisz z tego baru ostatnio?
No bo poszłam się napić. <laughs>
Tak myślałem. Czułem. Nie.
No blisko jest. Tylko takie górzyste tereny.
No tu wybrałem ten teren, ze względu na to, że tu jest bardzo trudny teren. W dodatku tu niedźwiedź może się zrespić. Oho. Schowaj tego gnata, schowaj! Kurwa, kontrola przed nami, a ta... O, patrzcie na moje giwery! Uuu! Z daleka ci widać z kilometra.
Tak, ja mam jakiś katar, kurde, nie wiem od czego.
No.
Kurwa, niedźwiedź! Ja pierdolę, kurwa!
Nie. Mam wrócić po ciebie? Nie, dobra, widzę, że dajesz sobie radę.
Nie, nie.
Women, know your limits.
Ja go widziałem, dlatego zwolniłem, nie?
Jezu,
Żeby go nie płoszyć, a ta na pełnej kurwie. Uuu! Przez las drze japę, nie wiadomo po co. W większości ludzi, których poznałem, czyli takie powiedzmy 80% ludzi, których poznałem, oni, mam wrażenie, mają takie podejście, że dla nich ujmą na honorze byłoby przyznać się, że nie rozumieją czegoś i zapytać o wyjaśnienie, ale nie jest ujmą na honorze od razu ocenia książkę po okładce.
dziwne. To kurwa było? No jedź, kurwa, to tylko wąż, Jezu.
<laughs> To jest irytujące te węże, bo to niby taki mały zaskroniec, a twój koń dostaje pierdolca. <laughs>